No dobra, jest stabilnie. To włączamy Goticzka. Od razu ostrzegam, że ten stream będzie polegał głównie na tym, że będę sobie przypominał, co robić dalej. Przerwałem tak dawno Gothica dwa, a byłem na początku, że nie pamiętam, co mam robić. Ogólnie mniej więcej wiem, gdzie jestem, ale... No, czemu nie przechwytujesz? Okej. No to już powinien przechwytywać. Okej. Zobaczmy, o co chodzi. A, to nie jest to, co powinno być. Może P U B G zmienimy, albo nie, to skopiuję to. Duplikat. Okej. Właściwości, przechwytywanie, aplikacja ekranowej. No powinno być to. Konkretne okno, nie WARFRAME, Gothic dwa, poproszę. Okej. Dalej przechwytuję. Dziwne, to jest D R jedenaście, powinno przechwytywać. A spróbuję wczytać grę. pięć, sześć, sześć. No, D R jedenaście działa. Więc wszystko powinno działać.
Ale gniew Beliara był tak wielki, że przemierzył on całą ziemię, by znaleźć bestię. A gdy do niej przemówił, stała się ona jego sługą.
Dobra, będę chyba grał na przechwytywaniu ekranu.
Beliar tchnął w nią część swej boskiej mocy, by mogła zniszczyć całą ziemię. Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył ziemię, by znaleźć człowieka.
A, przechwytywanie ekranu nie działa. <laughs> Okej, to muszę poustawić to wszystko.
A gdy do niego przemówił, ten stał się jego sługą.
Poproszę właściwości, konkretne okno.
Innos tchnął w niego część swojej boskiej mocy, by mógł on naprawić szkody wyrządzone przez Beliara.
No to powinno się przechwytywać.
Wtedy zwrócił się Beliar do innej istoty, ale Adanos zesłał potężną falę, która zmyła ją z powierzchni ziemi. Ale wraz z nią odeszły także drzewa i zwierzęta, więc Adanos wielce się zasmucił.
Eee, co się znowu dzieje? Przecież normalnie streamowałem tą grę wcześniej.
I rzekł wreszcie do swych braci: nigdy więcej nie postanie wasza noga na mojej ziemi, bo jest ona święta i pozostanie taką na wieki. Ale człowiek i bestia nie zaprzestali wojny na ziemi Adanosa i płonął w nich gniew ich bogów.
Super. Ale ten to nic nie dzieje, nie zmienia.
A człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara.
Może dam od nowa to? Przechwytywanie gry.
I zobaczył Adanos, że prysła równowaga między ładem i chaosem, i zaklął Innosa, by ten odebrał człowiekowi swą boską moc.
Okej.
A Innos w swej mądrości tak uczynił.
A patrzcie, jak gra nadal działa, to... Będę musiał przerwać. Jeśli nie podziała przechwytywanie gry, będę musiał przerwać, bo pełnekranowego też nie mogę dać. Znaczy nie mogę zmienić pełnekranowego.
Ale Adanos obawiał się, że pewnego dnia bestia powróci na ziemię.
Numbers, nie, Gothic dwa Fix, to musi być to.
Dlatego uprosił Innosa, by ten zostawił część swej mocy na ziemi, aby pewnego dnia przywrócić ją człowiekowi. A Innos w swej mądrości tak uczynił.
Co się dzieje z tą cholerną grą? Albo z tym cholernym O B S-em, bo z nim mam ostatnio problemy.
Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co Innos stworzył. Ujrzał tedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć.
Dobra, muszę chwilkę zatrzymać.